No dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z kartą na dzień dobry, czyli na kolejne dwadzieścia cztery godziny. Karta ta jest przeznaczona na dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale pamiętajcie, że tak naprawdę są to czytania bezterminowe, więc kiedy na nie traficie, będą przeznaczone właśnie dla Was. Na ten konkretny czas, na ten konkretny dzień. No i sto lat, sto lat, wszystkiego najlepszego dla tych, co obchodzą dzisiaj urodzinki, spełnienie marzeń. Niech Wam się darzy, życzę Wam wszystkiego, wszystkiego co najlepsze. No i sto lat, sto lat najlepszego dla moich kochanych dziadków. Dzisiaj Wasze święto, więc najlepszego, kochani. Okej, zobaczmy dzisiejszą kartą na dzień dobry. Jest świat. Super. Coś się kończy, coś się zaczyna. Karta happy endu, karta szczęśliwego zakończenia, e, karta świata, dosłownie. E, więc może się dużo dzisiaj dziać. Kochani, e, świat jest na pewno kartą zakończenia jakiegoś cyklu, więc jakiś ważny cykl dla Was może się zakończyć. Może automatycznie też przynieść coś nowego, bo skoro coś się kończy, to coś nowego się zaczyna. Jedne drzwi się zamykają, drugie się otwierają. Ale świat jest dla mnie kartą takiego happy endu, takiego szczęśliwego zakończenia, takiego e, dopełnienia się czegoś, nauczenia się jakiejś ważnej lekcji, wyciągnięcia wniosków. E, Więc spodziewajcie się dzisiaj ważnych wiadomości, ważnych informacji, ale też ważnych takich dopięć, dociągnięć i też takich własnych decyzji o na przykład zakończeniu czegoś, jeżeli czujecie, że, że, że czas na przykład odejść, czas ruszyć naprzód. Więc um, tak to dziś wygląda. Karta świata oczywiście też jest związana z zagranicą, ze światem, więc część z Was może podróżować za granicę, planować jakąś podróż, mieć kontakty zagraniczne, rozmawiać z osobami właśnie z innych krajów, z innych państw, ale też ktoś właśnie z innych państw może przyjechać do Was. Dużo się będzie działo online, więc część z Was może rozpocząć jakąś pracę online, projekty, część z Was będzie rozmawiać online, dużo będzie się działo właśnie w sieci, że tak powiem. Ale też, kochani, wydarzenia ze świata mogą w jakiś sposób na nas wpływać, mogą być dla nas ważne, więc możemy coś dzisiaj usłyszeć ważnego, możemy usłyszeć, nie wiem, jakieś decyzje albo i ważne informacje, które w jakiś sposób będą wpływać na nasze samopoczucie, na nasze decyzje czy na nasze działania. Więc tak to wygląda, kochani, z kartą świata. Jeśli chodzi o sprawy zawodowo-finansowe, no to świat, no to zakończenie, tak jak powiedziałam, zakończenie. I to może być zakończenie projektu, to może być zakończenie współpracy jakiejś, ale dla części z Was to może być na przykład przejście na emeryturę. Dla części z Was może być zakończenie pracy dla danej firmy i przechodzicie do czegoś innego, do, do innego działu albo właśnie do, do, do innej jednostki, czy, czy w ogóle zaczynacie współpracę zupełnie z inną firmą. Karta świata, tak jak mówię, na, na pewno jest tym happy endem, szczęśliwym zakończeniem, więc jest to związane albo z naszą decyzją, albo z przejściem do czegoś lepszego, czegoś nowego. No a dla osób, które przechodzą na emeryturę, w końcu będziecie mogli się skupić na tym, czego pragniecie, co lubicie, na swoich przyjemnościach i takich rzeczach, więc super.
E, oczywiście karta, karta świata, tak jak powiedziałam, też jest związana z zagranicą, więc część z Was może planować właśnie wyjazd za granicę, może do pracy, może część z Was została przyjęta przez jakąś ważną firmę, o której zawsze marzyliście i będzie podróżować, a część z Was na przykład będzie miała home office, e, albo przejdzie na zdalne pracowanie, takie online z domu, czy coś w tym stylu. Kochani, karta świata też oczywiście e, mówi właśnie o kontaktach zagranicznych, więc może współpraca z jakąś firmą zagraniczną będzie ważna, może właśnie tutaj ktoś się odezwie, może coś zaproponuje, więc dla osób, które szukają jakiejś zmiany albo szukają pracy, e, może odezwać się właśnie jakaś firma zagraniczna, która zaproponuje Wam współpracę. E, Oczywiście dla osób, które szukają pracy, karta świata może też symbolizować zakończenie cyklu bezrobocia i otwarcie się właśnie na, e, na nowy początek. Więc gratulacje, kochani. Także dzisiaj coś się może zmienić i to bardzo mocno może się zmienić w Waszej przestrzeni. Moi drodzy, jeżeli jesteście w związkach, tak, przechodzimy tutaj teraz do spraw miłości, relacji, jeżeli jesteście w związkach, karta świata też mówi o zakończeniu jakiegoś cyklu i rozpoczęciu czegoś nowego. Dla części z Was to może być zakończenie jakiegoś rozdziału w Waszym życiu i wejście na przykład na wyższy poziom. Może mówić o przejściu z takiego chodzenia za rączkę do bycia razem, z takiego bycia razem, bo bycia razem do na przykład zamieszkania razem, z zamieszkania razem do zaręczyn, albo z zaręczyn do ślubu, albo ze ślubu do dziecka. Nie wiem, są różne te etapy i tak dalej, jakieś spełnienie marzeń i tak dalej. Coś się kończy, coś się rozpocznie w Waszym życiu. Dla części z Was może zakończycie jakiś trudny rozdział, może happy endem, może w końcu się dogadacie, uda Wam się porozumieć albo znaleźć jakieś rozwiązanie na swoje problemy, dzięki czemu się zbliżycie do siebie i będziecie w stanie właśnie rozpocząć nowy rozdział. Świat oczywiście dla części z Was może oznaczać zakończenie związku, jeżeli jest to dla Was szczęśliwa decyzja, jeżeli jest to dla Was jakiś rodzaj ulgi, wolności i tak dalej. Więc jeżeli męczycie się w jakiejś relacji, jeżeli są jakieś tam utrudnienia, może mm, toksyczna relacja czy cokolwiek, to może się dzisiaj dla Was zakończyć, ale to właśnie będzie szczęśliwe zdecydowanie zakończenie. Kochani, karta świata bardzo często mi się kojarzy z... Wprawdzie nie mam tutaj takich dodatkowych kart świadczących o to, ale muszę o tym wspomnieć. Karta świata często mi się kojarzy z rozwiązaniem ciąży, więc jeżeli jesteście blisko rozwiązania, moje drogie panie w ciąży, no to kochani, może to być ten dzień, może to być ten dzień, kiedy nowe, nowe stworzonko przyjdzie na świat, więc gratulacje, trzymajcie się tam, wszystko na pewno pójdzie dobrze, bo tak jak mówię, jest to karta happy endu, szczęśliwego zakończenia. Świat oczywiście też mówi właśnie o tych podróżach, więc możecie planować tutaj z partnerem, z partnerką jakąś podróż zagraniczną albo nawet przeprowadzkę do innego kraju, więc miejcie to na celowniku. Jeżeli chodzi o moich singli, no cóż, drogie single, u Was kilka opcji też. Jeśli chodzi o kartę świata, może to być właśnie fakt, że coś się kończy, coś się zaczyna, zakończy się proces singielstwa i bycia, bycia singlem i rozpoczyna się ktoś, coś nowego, bo dla części z Was może właśnie uderzyć jakiś grom z jasnego nieba i może pojawić się rycerz na białym koniu i gdzieś tam zainicjować jakiś kontakt i to może być właśnie początek nowej historii. Dla części z Was karta świata może mówić właśnie o mm, jakichś randkach online albo randkach z osobami właśnie z zagranicy. Możecie poznać właśnie jakiegoś obcokrajowca albo, albo romansować właśnie z kimś online. No i tutaj może się rozpocząć coś, coś ciekawego. E, oczywiście karta świata też mówi o zakończeniu jakiegoś cyklu, więc jeżeli część z Was jeszcze jest w jakiejś trudnej sytuacji emocjonalnej, potrzebujecie mm, ukojenia, potrzebujecie domknąć pewne sprawy z przeszłości, to może być ten dzień. E, więc widzicie, dużo się będzie działo, ale jednocześnie dużo takich przełomowych rzeczy, bo karta świata to jest arkana wielkie, więc to nie jest jakaś tam pierdółka, tylko faktycznie może się dzisiaj zadziać jakaś taka przełomowa rzecz dla Was, kochani, dla nas wszystkich. Więc bądźcie otwarci na to, co idzie, bo jest w tym ogromna lekcja w karcie świata, ale są też ogromne możliwości, bo pamiętajcie, że świat od razu otwiera nas na coś nowego. No i tak, na spodzie mamy, kochani, rycerza mieczy, więc możemy spodziewać się różnego rodzaju wiadomości, informacji, ale też o rozwiązaniu kłótni, porozumień, em, jakichś e, informacji, które będą szły w naszej stronie, jakichś ważnych rozmów. No i mamy kochanków, czyli a propos miłości, a propos partnerstwa, a propos braterstwa dusz. E, Dosłownie rycerz na białym koniu może się pojawić u części z Was, ale może to też chodzić o jakieś ważne decyzje dotyczące właśnie e, różnych spraw i Waszej przyszłości. No i mamy arcykapłankę, kochani, więc e, wszelkiego rodzaju konsultacje ezoteryczne dzisiaj w cenie, ale też e, arcykapłanka e, mówi o słuchaniu właśnie tej wewnętrznej intuicji, tej wewnętrznej wiedźmy. Mówi też o jakichś takich potrzebach naszej duszy, które będą nas prowadzić, więc mimo wszystko zawsze zwracajcie na to, co się dzieje w Waszym wnętrzu i słuchajcie tego. Też jakieś tajemnice mogą wyjść na jaw, jakieś sekrety, ale też możecie usłyszeć coś ważnego w tajemnicy, co wykorzystacie w celu właśnie na przykład zamknięcia czegoś albo rozpoczęcia czegoś nowego. Też może jakiś tajemny romans się tutaj rozpocząć, który rozpocznie właśnie nowy cykl dla Was. No będzie się działo. Czuję, że dzisiejszy dzień jest taki, że naprawdę będzie się dużo działo. Ale dobrych rzeczy. I, na, i tego się trzymam, i tego się trzymajmy. Takiego dnia Wam właśnie życzę, żeby się dużo działo, ale dobrych rzeczy. Um, takich happy endów, takich szczęśliwych um, możliwości. Tak, tak, tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego, kochani, e, miłego dnia, do usłyszenia, buziaki. Pa, pa.